Panie Marszałku, Wysoka Izbo, socjalizm jest to ustrój, w którym bohatersko pokonuje się trudności nieznane w żadnym innym ustroju. I właśnie dyskutujemy, czy może by uniwersytet został w Kaliszu, a może w Lesznie, a może w Pile, a może gdzie indziej. My tu w Warszawie decydujemy. Kiedy Kalisz jest znacznie starszym miastem od Warszawy, od Warszawy o, o znacznie większych tradycjach intelektualnych i my tu w Warszawie mamy o tym decydować. W normalnym kraju uczelnie zakłada się tam, gdzie są studenci, a nie tam, gdzie Warszawa, Warszawa, czyli stolica, zdecyduje. I słyszę tutaj takie głosy, głosy przerażające zupełnie głosy, że ustawa o założeniu uczelni gwarantuje tej uczelni rozwój. A jak nie będzie studentów, to co? Będziemy wagonami do, dowozić do Kalisza z Niemiec albo, albo z Ukrainy, albo Bóg, Bóg wie skąd? Bóg wie skąd, prawda? No skąd tego typu, tego typu, tego typu zwroty? To nie państwo powinno to robić, tylko powinni to robić prywatni ludzie. Jak słusznie zauważył tutaj kolega Berkowicz, największe uniwersytety i najlepsze są prywatnymi, a nie zakładanymi przez państwo. Ale jeżeli już państwo zakłada uczelnię, to może by się przyjrzało tym, które już założył. Na przykład to się dzieje w Warszawie, gdzie wydziały nauk ścisłych trzeba wydzielić, a całą resztę należałoby, należałoby się przyjrzeć, przewietrzyć. Yy, najlepiej by wytarzać w smole i w pierzu, a wydziały gender na miotłach odesłać do Brukseli, prawda, albo w jakieś inne, bo przynoszą one wstyd, wstyd, wstyd polskiej, polskiej nauce. Argumentacja, że w jakimś mieście jest wysoki poziom intelektualny, a gdyby był niski, to czy to nie byłby argument, żeby właśnie tam założyć, żeby podnieść ten poziom? No co za jakaś argumentacja? Od kiedy my tu w Warszawie mamy się zajmować, zajmować, zajmować tym, yy, oceniać inne miasta? Prawda? Przypominam, przypominam, że nieszczęście Polski wzięło się stąd, że sejmy przeniesiono z Poznania, z Krakowa, przeniesiono do Warszawy, gdzie przewagę ilościową uzyskała ciemna, niepiśmienna szlachta mazowiecka. I niestety w tej chwili ci ludzie, ich potomkowie, którzy teraz siedzą na warszawskim uniwersytecie, nie mogą decydować o tym, co się dzieje w takich zacnych miastach jak Kalisz. Mam nadzieję, że uczelnia w Kaliszu będzie się rozwijała lepiej niż Uniwersytet Warszawski. Dziękuję za uwagę.